Dziewiąty dzień wyzwania. Jedziemy. Dzisiaj jest trochę lodu i woda jest piekielnie lodowata. Bardzo dziękuję Veloxia za wpłatę. B G Group dwa trzy siedem siedem oraz widzowi, który nie napisał w komentarzu, a wpłacił. Dzięki wielkie. Bardzo ciężko. Powiem wam, że wczoraj dziesięć pompek zrobiłem. Chciałem zrobić z dwadzieścia ze dwie serie. Bez szans. Organizm jest tak obciążony. Ledwo żyję. Ledwo żyję. Zapomniałem w ogóle o treningach. Nie ma szans. Mój organizm po prostu tak zdycha. Tak zdycha, że głowa mała. Także nie trenuję praktycznie do momentu końca wyzwania. No, pięćdziesiąt pięć sekund. pięćdziesiąt pięć sekund. Muszę gadać, muszę gadać, bo inaczej bardzo ciężko, jak się skupię na tym bólu. Było lżej. Temperatura była cztery pięć stopni, temperatura basenu, wody w basenie była około dwóch, teraz jest koło jednego, bo praktycznie to jest sam lód. Jest strasznie ciężko, kochani, ale walczymy, dziewiąty dzień. Ja dużo mam spraw dzisiaj do załatwiania, także muszę się szybko wygrzać, już mam wodę w bojlerze na prysznic zastawioną. Bardzo proszę, kochani, piszcie w komentarzach, że wpłacacie dla Łukasza, motywuje mnie to, inspiruje, a Łukasz, bracie, trzymaj się, trzymaj się, chłopie, pozdro wielkie. Uff, minuta czterdzieści. Dziękuję, widzowie, bardzo wam dziękuję. Zamiast na chipsy, zamiast na piwo wpłacacie. Bardzo miło z waszej strony. Życzę wam miłego dnia, odcinek krótki, bo wrzucam w cztery K pierwszy raz. Bez, tylko utnę i od razu wrzucam. Z telefonu, bo laptop nie, nie ogarnie takiej. Dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.